W sierpniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku wybuchł strajk spowodowany walką o wpływy w polskim futbolu między Urzędem Kultury Fizycznej i Turystyki a P Z P N. Kluby, które odmówiły występu w trzeciej kolejce, musiały odrobić zaległości w zgoła odmiennych warunkach atmosferycznych. Jednak w Bełchatowie byli przygotowani na każdą okoliczność. Wspomnienie strajku blakło zaś z każdym kolejnym dniem.
Była wielka burza i nastąpiła cisza. Jak w życiu chyba. Czas najwyższy, żeby dojść do konsensusu, gdyż Polak z Polakiem powinien się dogadać i dla dobra piłki nożnej.
Dziesiąty w tabeli G K S podejmował trzynasty Stomil Olsztyn. W obozie gości dawało się wyczuć lekki niepokój.
Dzisiaj będzie to ciężki mecz, ponieważ Bełchatów ma dobry zespół i pogoda trochę jest nieciekawa.
Jednak to właśnie Stomil zaatakował jako pierwszy, tyle że zarówno Dariusz Prejs, jak i Aidas Preiksaitis nie potrafili pokonać Jarosława Krupskiego. Bełchatowianie nie pozostali dłużni. Czas nie naglił gospodarzy. Wstrzymywanie gry u siebie z teoretycznie słabszym rywalem? Nie ma problemu. Zresztą poza boiskiem też znalazła się wolna chwila na szybkiego bucha. Przed przerwą gospodarze zaprezentowali kibicom bełchatowską tiki-takę. Zatrzeszczały też kości. Jednak służby medyczne, dysponując najnowocześniejszym sprzętem sanitarnym, stanęły na wysokości zadania. W drugiej połowie trener Broniszewski znalazł sobie lepsze zajęcie od podziwiania swoich podopiecznych. Szczególnie, że chwilę później znów zakotłowało się pod bramką Stomilu, a wszystko za sprawą groźnej centry młodziutkiego Jacka Krzynówka. Rozmiar Śnieżki powiększał się z każdą upływającą minutą. Aż wreszcie trener gości nie wytrzymał. W końcu nadeszła osiemdziesiąta czwarta minuta. Z rzutu rożnego wrzucał Jacek Berenstein. Jarosław Bako zaliczył pusty przelot, a z okazji skorzystał Marek Jakubczak. Kibice Bełchatowa robili Poznań, zanim stało się to modne. Po końcowym gwizdku radości gospodarzy nie było końca, a uradowany Maciej Bykowski zaprezentował kibicom najnowsze trendy mody grzewczej.
Trener Pawlak pękał z dumy.
Zespół wzmocniony Jackiem Berensteinem, Piotrem Szarpakiem, yy, dobrą dyspozycją Szynówka i jeszcze wielu innych chłopców, którzy zaprezentowali się jak najbardziej korzystnie, potrafił spłatać niejedną niespodziankę i stąd jest dwadzieścia punktów, które oczywiście yy, wielką radość nam, szkoleniowcom, zawodnikom i całemu środowisku bełchatowskiemu sprawiają.